Dobra, jestem w stylizacji barokowej dzisiaj. Zaczęła się jesień, pojawiają się oczywiście moje ulubione żakiety à la Chanel. No a dzisiaj po prostu chciałam omówić dla Was tutaj nowy makijaż. Tak jak Wam obiecałam w ostatnim filmie, ma być to taki film à la haul. No i dzisiaj nie mogłam się zupełnie zdecydować, czy będę kręciła dla Was właśnie haul, czyli taką opowieść o kosmetykach, czy będę dla Was kręciła raczej film, gdzie będę robić makijaż przed kamerą, no ale stwierdziłam, że mam taki dzień dzisiaj, że lepiej tego makijażu przed kamerą nie robić, bo na pewno nic się nie uda. Wiecie, to jest po prostu normalne, są czasami takie dni. Dzisiaj omówimy sobie makijaż drogeryjny głównie, ale mam też dwa naprawdę piękne kosmetyki selektywne, także będą dwa kosmetyki selektywne, a na sam początek jeszcze w ogóle nie będzie coś, co jest związane z makijażem, ale tak jak mówiłam, ponieważ nie byłam pewna, co będę robić, to zaczęłam dzisiaj od pokazywania Wam <laughs> narzędzia do masażu twarzy. Także tu się zaraz pojawi Magda z przeszłości i opowiem Wam trochę o tym narzędziu, które tutaj trzymam w ręku. Tak jak widzicie, jest to tabliczka guasha. Trochę nie byłam pewna, czy mogę nazwać ją guaszą, ale ponieważ marka Bless Me Cosmetics tak ją nazywa, to jest to po prostu guasha o takim bardzo ciekawym kształcie. Tutaj macie 7 krawędzi do po prostu masażu. No i tutaj na filmie pokażę Wam zaraz, jak jej używać. Jest to narzędzie zaprojektowane do żywienia mięśni skóry twarzy. Posiada 7 krawędzi. Każda z nich jest precyzyjnie zaprojektowana w celu udoskonalenia praktyki masażu i automasażu. Ten, kto oglądał mój film z guaszą, na pewno wie, o co chodzi. Jeżeli nie, to zapraszam Was do tego filmu, dlatego że on jest jak najbardziej aktualny. Tam pokazuję masaż drenujący, czyli taki, który odprowadza limfę, który powoduje, że wyglądamy na bardziej wypoczęte, wyglądamy też na <laughs> szczuplejsze, także bardzo ten masaż polecam w dalszym ciągu. Liftinguje, pobudza krążenie krwi i limfy, działanie przeciwzmarszczkowe, poprawia elastyczność skóry i upiększa, konturuje kości policzkowe, zgadzam się całkowicie, redukuje cienie pod oczami również, no to macie masaż drenujący, więc cienie powinny być mniejsze oczywiście przy regularnym stosowaniu. Redukuje obrzęki, zamyka pory, przywraca blask, rozluźnia mięśnie twarzy, unosi owal twarzy i opadające łuki brwiowe. Tak, jeżeli będziecie masowały czoło, ja tu sobie tylko znajdę odpowiednią krawędź, to będzie prawdopodobnie ta krawędź, i będziecie masowały je od środka w ten sposób, to na pewno tak się stanie. Ale co najpierw zrobię, to jeszcze spryskam twarz hydrolatem. To znowu jest hydrolat z Bless Me, którego też Wam jeszcze nie pokazywałam. Ja tutaj zbieram kosmetyki do filmu po prostu z kosmetykami polskimi albo jakimiś nowościami ciekawymi. I użyję olejku, który też bardzo lubię. To też jest Bless Me Cosmetics, to jest olejek na noc, który z kolei już Wam pokazywałam. I ja sobie zacznę od takiego masażu, czyli ściągnę najpierw limfę. Tutaj mam łańcuszek, więc mi jest trochę niewygodnie. Teraz skorzystam z tej płaskiej krawędzi i delikatnie, no widzicie, już <laughs> się pomyliłam, powinnam zacząć od żuchwy, ale tutaj sobie najpierw pomasuję policzki. Teraz skorzystam z może tej takiej krawędzi zaokrąglonej i zacznę od masażu żuchwy.
O, bardzo przyjemnie. Każdy ruch powtarzajcie 3 razy. On tu też idealnie pasuje do policzka, akurat mi pasuje. Jeżeli Wam nie pasuje, to możecie zmienić na tą krawędź płaską. Ona jest świetna właśnie pod oczy. 3, 2, 3. Teraz czoło. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3. O, i teraz z drugiej strony. Także słuchajcie, ja ogólnie bardzo się cieszę, że mamy takie nowe urządzenie do masażu twarzy. Ja tutaj na pewno jeszcze w przyszłym tygodniu będę o nim mówić w związku z jeszcze jedną rzeczą, o której też chciałam Wam powiedzieć. Jest to naprawdę, uważam, bardzo przydatne, jeżeli lubicie w ogóle masaż, tak jak ja, jesteście fankami masażu guasha, ale w ogóle też masażu. Jest to niesamowicie przydatne urządzenie, jest to urządzenie, które właściwie kamień, który możecie zabrać ze sobą wszędzie. Zawsze jest chłodny, zawsze jest przygotowany do masażu, właściwie tylko wasze chęci i możecie z twarzy, która jest opuchnięta, nie wygląda zbyt dobrze, macie cienie pod oczami, nie wiem, jesteście blade, nie wyspałyście się, możecie zrobić kogoś, kto wygląda trochę lepiej. Ja myślę, że wyglądam lepiej niż jak zaczynałam ten makijaż dzisiaj. Naprawdę, jak się obudziłam, to myślałam, że nic się nie da z tym zrobić. I myślę, że tego typu narzędzia właśnie bardzo pomagają, jeżeli chodzi o taki naprawdę dobry, drenujący masaż twarzy, ale również masaż liftingujący. I teraz drugi kosmetyk w dzisiejszym filmie, który mam w takiej formie. Ciekawe, prawda? Stwierdziłam, że pokażę go Wam, dlatego że miałam go kupić i wzięłam sobie próbkę z Sephory. Dlatego, że bardzo mnie ten kosmetyk zainteresował, stwierdziłam, że to jest coś kompletnie w moim guście i być może go kupię. No i wzięłam próbkę i to jest Glowish marki Huda Beauty. To jest ich fluid rozświetlający. Dokładnie on się nazywa Glowish Multidew Nawilżający Fluid Koloryzujący Tint. Czyli tak naprawdę to trochę nie wiadomo, co to jest. I tutaj marka opisuje go jako nawilżający fluid koloryzujący tint, który natychmiast rozświetla cerę, tuszuje pory, tworząc delikatne, aksamitne wykończenie. Transparentna formuła rozświetla cerę, nie tworzy maski, a perłowe pigmenty wbijają światło, odsłaniając Twoje naturalne piękno. Ma 13 kolorów, opakowanie jest z pompką w takiej miękkiej tubie. No i tutaj jest napisane, że również pomaga chronić skórę przed skutkami zanieczyszczeń cyfrowych, takich jak światło niebieskie emitowane przez telefony i laptopy. Jest bezzapachowy. To też myślę fajna informacja dla osób, które mają na przykład sporo uczuleń. I zaraz zobaczycie, jak wygląda on zaraz po nałożeniu na skórę, bo to znowu Magda z przeszłości. Pokażę Wam po prostu, jak ten fluid się aplikuje, jak on na skórze wygląda. Ja oczywiście już tu skończyłam swój makijaż, tak jak pewnie widzicie, i mam go już z pudrem. Słuchajcie, tak on wygląda z pudrem, więc Magda opowie swoje wrażenia, a ja zaraz podsumuję. Wybrałam kolor 02, czyli powinien być to idealny kolor do mojej skóry. Taki bardzo ładny odcień, beżowo-złoty. One wszystkie są właśnie z takim lekkim połyskiem. No ten produkt od razu mnie przyciągnął i postanowiłam pokazać Wam go w filmie. Nałożę sobie go na boczne partie twarzy. Dlaczego? Dlatego, że to jest produkt bardzo intensywnie nabłyszczający, lśniący, taki wiecie, który ma dawać taką bardzo zdrową, lśniącą skórę. Ale też muszę powiedzieć, że nieźle sobie radzi, jeżeli chodzi o krycie. Szybciutko go tutaj roztarłam. Bardzo ładnie się rozprowadza, jest bardzo taki miękki, jeżeli chodzi o rozprowadzanie. Bardzo ładnie się aplikuje, w ogóle bez żadnego problemu. Ja to wprawdzie mam, tak jak to zwykle ja, dosyć tłuste kremy, ale mimo wszystko myślę, że jest to łatwa taka aplikacja z dobrym poślizgiem. Także zobaczcie, jak wygląda ta 02. To jest kolor, który u mnie jest lekko opalony na skórze. Także to nie jest taki kolor, wiecie, jak mam teraz na skórze. Powinna mieć kolor jaśniejszy, prawdopodobnie 01. No mi się ten efekt <laughs> niesamowicie podoba. Także chciałam Wam tutaj w przebitkach, mówionych przebitkach pokazać, jak on wygląda u mnie na skórze. Ja uważam, że naprawdę wygląda bardzo naturalnie i bardzo ładnie. Także jak widzicie, próbki opłaca się brać. Ja zawsze powtarzam, że jeżeli jest taka możliwość, to warto albo kupić miniaturę produktu, albo poprosić o przesłanie próbki, dlatego że jeżeli nie możecie czegoś wypróbować, a kosmetyk jest droższy, to warto po prostu najpierw go przetestować. I bardzo się cieszę, że przetestowałam ten produkt, chociaż myślę, że w tym momencie go nie kupię, ale zaraz powiem Wam dlaczego. Nie z tego powodu, że on mi się nie spodobał. Uważam, że jest jeden z najlepszych kosmetyków Hudy, jakie w ogóle kiedykolwiek miałam w ręku. Bardzo mi się podoba, ale ponieważ mam tutaj Beckę Light Shifter, która jest do niego niesamowicie podobna, ona jest ciut może mniej kryjąca, natomiast jest niesamowicie podobna. I oba te produkty wyglądają na skórze przepięknie. Bardzo mi się podoba efekt, jaki daje Glowish. Glowish jest połączeniem w ogóle tintu i dużej ilości perłowych pigmentów, także skóra natychmiast wygląda przepięknie. Jest to doskonały też produkt, żeby używać go jako na przykład bazę pod makijaż, rozświetlającą bazę pod makijaż. Ja go testuję już od, powiem Wam, około 2 tygodni. Ta próbka naprawdę jest olbrzymia. Używałam go przed kamerę właśnie jako bazę. Używałam go też w makijażu dziennym, używałam go na eventy i naprawdę wygląda on niesamowicie pięknie i myślę, że tutaj też na przebitkach zobaczycie, jak ładnie i naturalnie wygląda moja skóra, także jestem niesamowicie z niego zadowolona i jeżeli szukacie takiego produktu, no to gorąco zachęcam, żeby pójść sobie do Sephory i zwyczajnie go obejrzeć. Naprawdę się to Hudzie udało, powiem Wam, że ja za Hudą tak nie przepadam, chociaż mam jedną swoją ulubioną szminkę, to jest oczywiście Venus. To jest szminka, o której mówię bardzo często, ale tak ogólnie no nie jest to trochę marka dla mnie. Natomiast ten produkt wyszedł im na piątkę z plusem, także gorąco polecam. Tutaj od razu Wam mówię, że dostałam naprawdę olbrzymią paczkę od Eveline Cosmetics, ale ten film nie jest sponsorowany. Znaczy Eveline w ogóle nie wie, że ja robię ten film.
Ale ponieważ są to produkty, które niesamowicie mi się spodobały i myślę, że trzeba o nich szybko powiedzieć, póki one są jeszcze dostępne, tym bardziej, że mają doskonałą wręcz cenę. Więc mówię tutaj oczywiście o paletach Eveline Cosmetics, ale o nowych paletach. Nie wiem, czy pamiętacie, jak była taka edycja limitowana palet, tutaj one się strasznie błyszczą w kamerze, ale była taka edycja limitowana palet, która weszła do Biedronki. Były one niezwykle tanie, bo były one chyba po 29 zł. Potem jeszcze były na wyprzedaży chyba za 24 albo za 15 zł i te palety mi się niesamowicie spodobały. To jest jedna z nich, taka w brązie. Nazywała się ona Chocolate i druga, która miała takie chłodniejsze odcienie i nazywała się ona Harmony. Niestety te palety były limitowane, więc nie można było ich kupić, ale ponieważ one się świetnie sprzedawały, to myślę, że marka Eveline Cosmetics poszła po rozum do głowy i zrobili oni trzy nowe palety z tej serii. Ja mam je wszystkie. Wyglądają one następująco. Jest to też bardzo ładne kartonowe opakowanie. Ta nazywa się Spicy Coca, czyli oczywiście będzie to paleta, która jest ciepła. Ja tu jeszcze nie zdjęłam ich folijek, dlatego że nie wiem, czy je sobie zostawię, czy dam je Wam na rozdanie. Dlatego, że Spicy Coca właściwie jest bardzo podobna do palety Chocolate. Tutaj są tak podobne kolory, że można by było w zasadzie te palety sobą zastąpić. Są inaczej rozmieszczone i mają inne nazwy. To jest chyba ta sama paleta, słuchajcie, więc widzicie. Ta paleta już będzie dla Was na rozdanie. Tu znowu mamy taką samą sytuację, czyli te cienie są inaczej ułożone, ale kolory wyglądają na identyczne. Także myślę, że znowu to będzie kolejna paleta dla Was na rozdanie. Dlatego też intuicyjnie wzięłam się za paletę, która nazywa się Romantic. To jest paleta, która jest różowa i ja ostatnio uwielbiam się nią malować. To jest paleta, którą właśnie dzisiaj mam na powiekach. I tak jak w przypadku palet z tej linii, słuchajcie, one są naprawdę rewelacyjne za tą cenę. Za tą cenę to są rewelacyjne palety. Ja uwielbiam maty z tych palet. Dzisiaj malowałam się wszystkimi matami, czyli tym najjaśniejszym, mam go w wewnętrznym kąciku oka. Tym tutaj, czyli blush, mam go na całej powiece, również odcień pink. I Affair mam w załamaniu, natomiast tym odcieniem najciemniejszym, który nazywa się Sweets, robiłam sobie dzisiaj kreskę. Jedynym minusem tych palet dla mnie są niestety metaliki. Cienie metaliczne powiedziałabym, że są ok, są dla mnie na taką trójkę z plusem, ale nie są to takie cienie, wiecie, na piątkę, na szóstkę, do których jestem przyzwyczajona, jeżeli chodzi właśnie o marki, których używam na co dzień, czyli marki selektywne. Więc tutaj no nie spodziewajcie się, że te po prostu metaliki będą jakoś niesamowicie skrzyły się na powiekach. U mnie tak nie jest, dlatego ja dzisiaj skorzystałam z innego oczywiście cienia, z innej palety, o której zaraz Wam opowiem, dlatego że ona z kolei ma tak piękne, skrzące się odcienie, że wprost jest to aż niewiarygodne. Także myślę, że jeżeli akurat nie zdążyłyście kupić tych palet i no nie wiem, lubicie się malować, może chcecie przetestować jakąś inną kolorystykę, chcecie kupić coś innego i nie chcecie wydawać dużo pieniędzy, no bo 30 zł za taką ilość cieni, no to powiem Wam, że naprawdę jest to rewelacyjna cena. Także te palety, z tego co słyszałam, będą dostępne w Hebe, jak już nie są dostępne, więc myślę, że warto pójść je obejrzeć. Być może Hebe będzie miał jeszcze jakieś obniżki. Według mnie są warte kupienia. Dzisiaj w ogóle, jeżeli chodzi o Eveline, mam jeszcze kosmetyk, który też sama kupiłam. Zaraz będę o nim mówić, ale jeszcze przedtem chciałam omówić paletę, która ostatnio też wpadła w moje ręce. I ponieważ jest to moja ulubiona marka kosmetyczna, jeżeli chodzi o kosmetyki do makijażu, no to <laughs> natychmiast musiałam ją przetestować. I to jest edycja letnia, która została wydana w tym roku. Nazywa się ona Summer Solstice. Samo opakowanie już jest naprawdę niesamowicie takie summer, piękne, złote. No mnie bardzo przyciąga. Pokazywałam Wam, jak kiedyś NARS robił swoje opakowania, jak robi je teraz. Myślę, że dużo teraz płacimy za opakowania, jeżeli chodzi o markę NARS. Ale na szczęście w środku też ta paleta jest niczego sobie, jest to po prostu ciepła paleta, więc znowu, jeżeli nie zdążyłyście kupić ciepłych wersji palet, na przykład z zeszłego roku, sprzed 2 lat czy sprzed 3 lat, ja mam jeszcze sprzed 4 lat, to myślę, że ta paleta znowu jest warta tego, żeby ją mieć. Oczywiście, jeżeli życzycie sobie wydać na paletę do makijażu tak dużo, bo ta paleta kosztuje chyba 270 zł. Także w porównaniu do palet Eveline, no jest to olbrzymia różnica. No ale macie tutaj z kolei bardzo dużo przepięknych metalików. Według mnie marka NARS robi metaliczne cienie takie nie do podrobienia. One są naprawdę unikatowe i ja dzisiaj malowałam się tym cieniem, który jest tu. One tak skrzą, tak odbijają światło. Każdy ma inne wykończenie. Tutaj macie właśnie takie glitterowe cienie, macie metaliki. No jest to coś niesamowitego. Palców mi zabraknie, ale każdy z nich, każdy z tych cieni metalicznych jest po prostu przepiękny. Także jeżeli chcecie zrobić coś niesamowitego na powiekach, chcecie mieć w sumie paletę, którą będziecie miały na lata, lubicie ciepłe kolory, to ta paleta akurat według mnie jest godna kupienia. Po prostu możecie wklepać je suchym palcem w powiekę delikatnie, tak jak ja dzisiaj zrobiłam i efekt jest taki, powiedziałabym, oszałamiający, wygląda to naprawdę wszystko pięknie. Tutaj moją ukochaną paletą jeszcze NARS Wam przypomnę, to jest ta paleta, to jest paleta, której już niestety nigdzie nie ma, bo ona się już wyprzedała, Afterglow, więc myślę, że <laughs> że marka NARS zrobiła po prostu taką trochę powtórkę z rozrywki. Oni to zresztą często robią, że powtarzają swoje palety i tutaj po prostu te połyski są bardzo podobne jakościowo. Natomiast w tej palecie według mnie one są bardziej do noszenia na co dzień, bo jest więcej beży, jest więcej takich kolorów, które po prostu bardzo naturalnie wyglądają na powiece. Przepiękna paleta. Bardzo ją lubię, bardzo się cieszę, że ją mam. Też jeżeli chcecie posłuchać coś o kultowym różu NARS Orgasm, to w ostatnim filmie mówię o nim dość sporo, nawet <laughs> bardzo, bardzo dużo. Opowiadam Wam całą swoją historię, jeżeli chodzi o ten róż. I dzisiaj również mam go na policzkach, bardzo go lubię i Powiem Wam, że coraz bardziej doceniam to, jak on wygląda, bo naprawdę jest to coś pięknego. Ja tu się oczywiście pomyliłam, bo policzyłam, że tych kosmetyków droższych będą tylko dwa. Będą trzy. Słuchajcie, bo zapomniałam o Glowish, który jest po prostu w takim opakowaniu, <laughs> że jest próbką, dlatego o nim zapomniałam. Ale teraz wrócimy sobie znowu do kosmetyków drogeryjnych. Dzisiejszy film będzie trochę nudny, bo znowu marka Eveline Cosmetics. Ale tak jak mówiłam, z tej ostatniej paczki PR-owej wybrałam sobie kosmetyki, które spodobały mi się najbardziej. I w zasadzie to są palety, rozświetlacz, który Wam pokażę, i konturówka. Także tutaj jeszcze mam Wam do pokazania highlightery. Według mnie no też kosmetyk, jeżeli oczywiście lubicie bardzo intensywny glow, taki glow, który jest metaliczny bardzo mocno, to te rozświetlacze powinny się Wam spodobać. Naprawdę są bardzo piękne. Mamy tutaj dwa kolory. Mamy Sparkle i Beach Glow, także dla dwóch typów karnacji, do jaśniejszej i do ciemniejszej. Ja tu sobie jeszcze chwycę pędzelek, bo zapomniałam sobie rozświetlić nos, więc może trochę go rozświetlę. On jest tak metaliczny, ten rozświetlacz, ale z drugiej strony jest tak dobrze zblendowany, że naprawdę to ładnie wygląda, ale daje takie odbicie światła bardzo metaliczne. Także jeżeli nie lubicie takich rozświetlaczy, wolicie coś bardziej takiego stonowanego, coś takiego jak właśnie Charlotte Tilbury, którą ostatnio pokazywałam, no to nie jest tego typu rozświetlacz. One są naprawdę bardzo, bardzo intensywne. Można używać ich na powieki. Zobaczcie, są bardzo kremowe, bardzo ładnie się zachowują na skórze, ale są super intensywne, także to wszystko zależy od tego, czy lubicie takie rozświetlacze, czy nie, bo naprawdę tutaj dzieje się. Jest to, uważam, jeden też z lepszych kosmetyków, jeżeli chodzi o Eveline. Ja też o tej marce bardzo lubię mówić, dlatego że oni mają dużo naprawdę świetnych kosmetyków do makijażu i powiem Wam, że jak dostaję czasami paczki PR-owe, to dużo rzeczy odrzucam, praktycznie 3/4 odrzucam, bo mi się po prostu nie podobają, a ich kosmetyki jakoś zawsze zostają i zawsze coś tam znajdę, co mi się bardzo podoba, tak jak te palety na przykład i te rozświetlacze. Teraz muszę zdecydowanie troszkę przygasić ten blask, który mam, więc wezmę sobie puder właśnie, puder Illumi, który też w sumie mogłabym tutaj w dzisiejszym filmie Wam pokazać i powiedzieć coś o nim, dlatego że jeżeli ktoś nie oglądał mojego ostatniego filmu, to nie wie, że marka Bell również ma nowy produkt, który nazywa się Pressed Illumi Powder. Był rozświetlający puder sypki, świetny i teraz jest wersja w kamieniu również świetna. Tak jak Wam też mówiłam w ostatnim filmie, bardzo nie lubię jego zapachu, uważam, że naprawdę śmierdzi, no ale to jest kwestia po prostu gustu, bo ja na przykład używam męskich perfum i one dla mnie przepięknie pachną, a wiele kobiet uważa, że one po prostu pachną strasznie, więc to wszystko zależy od waszego gustu, on jest po prostu bardzo chłodny ten zapach i dosyć intensywny. Także mówiłam Wam w ostatnim filmie, że warto ten puder złapać, na pewno trzeba będzie kupić go szybko, bo myślę, że on się bardzo szybko wyprzeda. Już widziałam, że na innych kanałach dziewczyny o nim mówią. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy tej kolekcji, to niestety nic mi się nie spodobało, ani te cienie w kremie, No i co? Bezbarwny błyszczyk to kompletnie nie dla mnie, więc ja Wam polecam najbardziej puder. A teraz przejdziemy do kosmetyku, który kupiłam ostatnio sama. Kupiłam go około miesiąc temu, dlatego że bardzo mnie zaintrygował. Tak jak widzicie, naprawdę lubię Eveline Cosmetics. Przede wszystkim kupiłam go dlatego, że to jest moja ulubiona linia Varieté. Tutaj jest genialny tusz do rzęs, naprawdę jest genialny. Także to jest jeden z najtańszych tuszy, który Wam pokazywałam, który jest świetny. Jest jeszcze tańszy niż L'Oreal. Tutaj mamy też świetną paletę, taką dużą paletę, mam nadzieję, że ona jeszcze jest dostępna. Również mamy tutaj świetny eyeliner. No i dlatego postanowiłam kupić puder. Kupiłam puder, który nazywa się Light Reflecting Loose Powder. Kupiłam go w zasadzie od razu po swoim filmie z pudrami. Pomyślałam sobie, spróbuję, bo to jest coś zupełnie innego. Ten puder jest w kolorze, ja tu go wysypię, jest on w kolorze różowym. To będziecie widziały dobrze na przebitkach. I ma on wyraźne drobiny, srebrne takie jakby drobiny, ale ja go dzisiaj mam na całej twarzy i jest to puder transparentny. O! Wydawało mi się, że pachnie, ale nie, nie, nie. To nie ten puder. To pachnie pędzel po moim bronzerze. Nie, nie pachnie. Jest trochę suchy. To nie jest taki puder, który mnie tak w 100% zachwyca, jeżeli chodzi o to, jak się zachowuje na skórze, dlatego że myślę, że może podkreślać zmarszczki, bo jest on dosyć suchy, natomiast skóry mieszane i tłuste mogą być również zadowolone z efektu, jaki daje. Troszeczkę gdzieś tam delikatnie przypomina mi puder Sisleya, dlatego że on też ma takie drobiny. W sumie nie wiem, po co one tutaj są, bo według mnie to nie te drobinki rozświetlają, tylko bardziej ten puder. One jakby się osypują po nałożeniu, także dla mnie jest to dosyć dziwne. Ma on też taki puszek do aplikacji z kokardką, żeby Wam się kojarzył z buduarem, bo cała linia jest tak po prostu zbudowana. Dla mnie jest to taki puder na czwórkę z minusem, trójkę z plusem. Nie jest to mój ulubiony puder, muszę powiedzieć. Dużo bardziej podoba mi się wykończenie pudru Illumi, ale nie jest to zły puder, ponieważ jest to puder transparentny. Zawiera on tutaj kwas hialuronowy, zawiera te odbijające światło pigmenty i wygląda naprawdę ładnie na skórze, ładnie też utrwala, bo też jego testowałam, sprawdzałam sobie, jak on się po prostu będzie zachowywał, więc wiecie, przez miesiąc to mogłam go naprawdę troszkę ponosić. Bardzo w sumie ładnie wygląda, zobaczcie, z makijażem, ale myślę, że tutaj dużo daje jednak glowish, że to on daje ten takie wykończenie, które ja bardzo lubię na skórze, a na środkowych partiach twarzy już mam zupełnie inny puder, puder wysokopółkowy, więc myślę, że tutaj akurat Varieté na środkowe partie twarzy to bym się bała nałożyć. Również pod oczy byłby on dla mnie zbyt suchy. Dużo lepszy pod oczy jest puder Illumi. Także, tak jak mówię, no podoba mi się, ale nie jest to taki mój hit, jak na przykład paleta, tusz czy liner z tej linii. Jeżeli oczywiście któraś z Was miała ten puder, to piszcie, co o nim myślicie, czy Wam się spodobał, czy nie, czy w ogóle lubicie tego typu produkty. Myślę, że to jest też taki produkt dosyć odważny, jeżeli chodzi o markę Eveline Cosmetics, no bo wiecie, to nie jest standardowy puder do utrwalania makijażu, jest to coś takiego zupełnie innego.
I już prawie kończę ten film, zostały mi tylko dwie rzeczy do omówienia i jedną z nich znowu jest konturówka z Eveline Cosmetics, ale no nie mogę o niej nie powiedzieć, bo <laughs> naprawdę bardzo mi się podoba. Tym bardziej, że cały czas szukam zastępstwa za swoją konturówkę Dream Lips Liner, której używam bez przerwy od nie wiem ilu lat, od 3 albo nawet od 4, od początku kanału. Jest to odcień 502, który po prostu towarzyszy mi zawsze, od kiedy zaczęłam malować usta w beżowych odcieniach. No i znalazłam coś bardzo podobnego właśnie z Eveline. Ta konturówka jest nieco bardziej intensywna w kolorze, jest mniej brązowa, jest bardziej taka brzoskwiniowo-różowa. Jest to odcień, który nazywa się Milk Candy. To są konturówki też nowe, wykręcane. Nazywają się Make and Shape Automatic Lip Liner, które są wodoodporne i bardzo intensywne i też bardzo kremowe. Naprawdę świetna konturówka. Jakościowo jest lepsza niż Golden Rose. Natomiast Golden Rose kosztuje chyba 8 zł, więc nie wiem, te będą na pewno trochę droższe ze względu na to, że macie tutaj temperówkę z tyłu, ze względu na to po prostu opakowanie, które wydaje mi się, że jest po prostu droższe w produkcji, ale konturówka jest dużo bardziej kremowa i jest też trwalsza, więc bardzo mi się spodobała, ale spodobał mi się tylko ten jeden kolor, także tam macie róże, macie takie bardziej kolory nude, które są właśnie różowe, czerwienie. Także akurat jeżeli szukacie dobrej konturówki drogeryjnej, to myślę, że ta akurat może się Wam spodobać. Poszłam sobie jeszcze zobaczyć, co nagrałam, słuchajcie, przed ostatnim kosmetykiem w tym filmie, no i zobaczyłam, jaki mam rozświetlony nos, po prostu wow! Będzie to kosmetyk luksusowy, na który bardzo czekałam, bo wiedziałam, że te szminki wejdą do sprzedaży właśnie jesienią i naprawdę nie mogłam się doczekać, też nie wiedziałam trochę, czego się mam spodziewać. Ale ponieważ ostatnio marka Givenchy robi na mnie olbrzymie wrażenie, jeżeli chodzi o swój makijaż. W ogóle myślę, że jeżeli chodzi o makijaż całego tego roku, czyli 2021, to myślę, że to jest taka marka dla mnie nowa, bo ja wcześniej nie znałam jej aż tak dobrze. Numer 1, jeżeli chodzi o swoje nowości. Oczywiście uwielbiam też kosmetyki Pur, bo one są też na bardzo wysokim poziomie, ale jeżeli chodzi o taki makijaż właśnie z perfumerii, to myślę, że w tym roku wybrałabym chyba markę Givenchy, mimo tego, że tyle przepięknych kosmetyków odkryłam, było sporo takich naprawdę pięknych nowości, to jednak marka Givenchy, no, robi te swoje kosmetyki cudownie, one są tak jakościowo piękne, tak się przyjemnie ich używa, tak się przyjemnie bierze je do ręki i tak samo jest z tą szminką. To jest w ogóle bardzo ciekawa gama szminek, dlatego że te szminki nazywają się Le Rouge Sheer Velvet i to są szminki, które wszystkie są w odcieniach czerwieni. To jest bardzo ciekawa gama i naprawdę jest przepiękna. Jeżeli w ogóle kochacie szminki Lizzie Eldridge i już je miałyście i wiecie, jaka to jest mniej więcej formuła, to według mnie ta formuła jest do niej bardzo podobna. Wybrałam odcień Nude, jedyny odcień Nude w gamie, który jak widzicie już jest różowy, jest on bardzo, bardzo chłodny. Do jakich szminek one jeszcze bardzo są podobne, to są szminki Pur, które Wam pokazywałam ostatnio z kolekcji Barbie. To jest naprawdę bardzo podobna formuła, tylko te szminki Zupełnie inaczej pachną. One pachną jak perfumy Givenchy, czyli jest to taki przepiękny, kwiatowy, delikatny zapach. No to jest dobrze zrobiony zapach kosmetyków. Tutaj jeżeli chodzi o Belle, to ale ten pachnie przepięknie. Bardzo delikatnie, a jednocześnie jak powąchacie, to jest to niesamowicie przyjemne i tak jak mówię, kojarzy się z perfumami. Jeżeli macie jakieś perfumy z Givenchy, to na pewno Wam się skojarzy. Bardzo przyjemne do trzymania w rękach. Oczywiście one się brudzą. Niestety brudzą się, więc tam, wiecie, można wałeczkiem je co jakiś czas oczyścić, bo u mnie już mają pełno czarnych kłaczków, bo ja tej szminki od kiedy ją dostałam używam codziennie. Jest to jeden z moich teraz ukochanych kolorów i dzisiaj właśnie mam go z konturówką Eveline Cosmetics. Także ze względu na to, jakie konturówki użyjecie do tego odcienia, bo on jest chłodny, on jest zdecydowanie po tej stronie takich chłodniejszych beży, tak ona będzie wyglądała na ustach. Ja dzisiaj mam taką wizję troszkę cieplejszego, chłodnego różu, ale możecie użyć też różowej konturówki, bardziej różowej i wtedy ona jest chłodniejsza. Warto naprawdę zajrzeć, zobaczyć te szminki na żywo i ja muszę koniecznie w Sephorze obejrzeć inne odcienie, bo widziałam je na zdjęciach i są po prostu zachwycające te kolory. Są tam piękne czerwienie, więc na pewno ja się przejdę i wybiorę dla siebie jakąś czerwień, bo niesamowicie mi się podobają. Także jest to też mój olbrzymi ulubieniec poprzedniego miesiąca, tego miesiąca, jeszcze jest ten miesiąc, tak. Jeszcze mamy wrzesień, więc na pewno ta szminka to jest wielki, wielki ulubieniec września, bo dawno nie miałam szminki, która jest tak komfortowa, ma tak dobry dla mnie kolor i w której się tak dobrze czuję. Praktycznie jej nie czuć na ustach, nie wysusza. I co jeszcze jest charakterystyczne dla tych szminek, tutaj też czytałam na stronie Givenchy, że możecie nakładać je stopniowo, tak jak kosmetyki koreańskie, czyli możecie nałożyć jedną warstwę i ona jest przejrzysta, dlatego nazywają się Sheer Velvet. Nałożyć dwie warstwy, będzie ona bardziej kryjąca lub też trzy. Ja mam dzisiaj oczywiście pełne krycie i macie takie właśnie pełne krycie, które no po prostu jest bardzo intensywne przy czerwieniach. To może wyglądać naprawdę pięknie, bo jeżeli się boicie czerwieni, a chcecie mieć czerwoną szminkę, co gorąco polecam i ja do czerwieni też muszę wrócić, to po jednej aplikacji po prostu będziecie miały taką przemytą, bardzo taką ładną czerwień, więc to może być bardzo ciekawe. Ja to wszystko po prostu muszę na żywo sobie w perfumerii obejrzeć. Także to był ostatni kosmetyk w dzisiejszym filmie. A konturówka Eveline w ogóle się nie chce zmyć. Taka jest trwała. Tak sobie jeszcze spojrzałam, czy na pewno o niczym nie zapomniałam, no bo to będzie dosyć krótki film jak na mnie, jak na moje opowieści o kosmetykach, ale czasami po prostu lepiej zrobić dla Was krótszy film z mniejszą ilością kosmetyków i tak myślę, że było ich tu całkiem sporo. Także czekam na Wasze propozycje jesiennych nowości, jeżeli chodzi o kosmetyki drogeryjne, perfumeryjne, co Was zainteresowało, co byście chciały zobaczyć może na kanale, może akurat jakiś kosmetyk mam na przykład, albo mogę Wam jakiś temat kosmetyczny przybliżyć, może coś konkretnie chciałybyście zobaczyć, jeżeli chodzi o makijaż u mnie.
Ja, tak jak wiecie, no głównie tutaj na kanale staram się robić pielęgnację, ale też makijaż robię dla Was z przyjemnością, więc czekam na Wasze komentarze. Piszcie, co byście chciały zobaczyć. W przyszłym tygodniu będzie duży dla mnie film, dlatego że spotkacie się z nową marką kosmetyczną u mnie na kanale i to jest marka, którą bardzo chciałam przetestować przez wiele lat. W końcu się to udało. Mam część kosmetyków, które omówię dla Was teraz i kolejna taka naprawdę ważna część będzie dopiero w listopadzie, także mam nadzieję, że te dwa filmy się Wam spodobają. No, a na dzisiaj to już jest wszystko, także żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmu i spędzenie czasu ze mną. Życzę Wam cudownego weekendu, wypoczynku. No i czekam na Wasze propozycje kosmetyków na jesień. Do zobaczenia.